Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przyszła pora na recenzję ostatniego mixela z klanu Weldosów, czyli Wuzo. Zapraszam. Dobra, <laughs> może go stąd wyjmę od razu. Więc zajmiemy się dzisiaj ostatnim mixelem z klanu Weldosów, czyli jednym z najlepszych klanów, moim zdaniem. No cóż, więc mamy tutaj saszetkę, mamy logo Mixels, tutaj mamy naszego Wuzo, znaczek seria 6, od 6 lat, numer katalogowy to 41547. Tutaj mamy prześwit w kształcie kubitu, klockową wersję naszej postaci. I tutaj jeszcze mamy logo Cartoon Network i klasyczne dla tego klanu tło. Z tyłu natomiast mamy cenę 18 zł. Tutaj mamy jego podświetlonego, inne miksele z serii 6, a tutaj mamy inne miksele z tego oto klanu, seria 6 oraz informacja, że komponenty zostały wyprodukowane w Danii, na Węgrzech, Meksyku i w Czechach. No, myślę, że nie ma co przedłużać. Dobieramy się do środka. Oczywiście mamy tutaj już zaczęte tutaj rozdzieranie, ale no wiecie. Nożyczkami o wiele łatwiej się to, myślę, otwiera, jeśli ktoś lubi oszczędzać sobie opakowania. Ok. Więc w środku mamy oczywiście instrukcję oraz woreczek z klockami. I już widzę w tym woreczku wredną twarz Nixela. Czyli tak jak mogliście się spodziewać, w tym zestawie dostaniemy Nixela. Jest to dosyć dziwna twarz. Nie wiem, gdzie mi ostrość poleciała. Ok. I mamy tutaj właśnie Nixela. I to jest przerobiona twarz starszego Nixela, ponieważ widziałam, ale tutaj no po prostu dorysowane są brwi i wąsy, nie ma tutaj nic ciekawego. Aczkolwiek jest to nowość i jest dobrze. Mamy tutaj element, który bardzo mi się podoba. To jest mój pierwszy taki klocek, który miałam w ręce, ponieważ mam jeszcze jeden taki, ale jeszcze nie odpakowany. Myślę, że możecie się domyślać. Więc tak wygląda. Jest to taki złoty, nie taki krystaliczny, ale taki złoty. I można go przyczepić na stół, jak to możecie się spodziewać. I bardzo mi się podoba ten element, więc na pewno znajdzie zastosowanie w moich historyjkach, można powiedzieć, albo po prostu mocach. Dalej mamy Takie elementy. Tutaj mają takie matowe. One są matowe. Myślę, że dosyć znane, więc nie ma co się tutaj bardziej rozwodzić nad tymi elementami. Mamy tutaj oko. Oczy. Tutaj oczy. Też bardzo fajne. Ale one mogą być tylko, one są znudzone albo złe, albo rozczarowane. Nie ma tutaj zbyt dużego, że tak powiem, wyboru. Ja mam tutaj element, który bardzo lubię, czyli taki jednostudowy, który można przyczepić na dwa study. Takie złote uchwyty, można powiedzieć. I teraz sprawdzam, czy to się w ogóle nagrywa, bo nagrywa. <laughs> No, w sumie nie patrzyłam. Obrotowa podstawka. W każdym z tych mikseli chyba była taka podstawka, mi się wydaje. Chyba że w kramie nie było, w sumie nie wiem. Nie, chyba była. Tutaj jeszcze mamy takie grille, takie żółte, są ich chyba 4 albo coś w tym rodzaju. Jakieś uchwyty i tutaj jeszcze mamy taki element. Nie mam ostrości, gdzie to jest ta ostrość, bo nie wiem. W każdym razie widzicie to takie z obu stron ma study, jeszcze do góry ma studa. No i chyba to tyle. Myślę, że to na tyle, jeśli chodzi o pokazywanie Wam elementów znajdujących się w tym zestawie. Ja zabieram się za budowę i widzimy się za chwilę. Zestaw jest już złożony, ale zanim do niego przejdziemy, zajrzymy jeszcze do instrukcji. Na instrukcji mamy taką samą grafikę jak na opakowaniu. Przechodzimy przez kolejny etap budowania. Nie ma nic raczej ciekawego, do czego mogłabym się przyczepić, bądź na czym mogłabym się zatrzymać. Tutaj mamy spis elementów, reklamę strony lego.com/mixels. Tutaj mamy wszystkich mixeli z klanów Weldosów. Tutaj mamy wszystkie mixele, możemy sobie pozaznaczać. Kod do gry Mixels Rush. A tutaj z kolei mamy Win oraz Pirata z papugą. W każdym mixelu było coś innego na końcu. No cóż, trochę to dziwne, ale myślę, że pomysłowe. Jeśli chodzi o zestaw, to są jego dodatkowe elementy. Jest to szary groszek oraz taki czerwony, przezroczysty plecik. No dobra, przyjrzymy się teraz zestawowi.
Na pierwszy ogień idzie Wuzo. On jest wykonany na wzór piły mechanicznej, piły łańcuchowej, co możemy stwierdzić po jego kreskówkowej postaci. Jeśli chodzi o jego głowę, to możemy ją tak tylko otwierać, ale zakres ruchu jest dosyć, dosyć duży. Tu ma taką rączkę jak do piły, nie? Wiecie, o co chodzi? Jeśli chodzi o oczy, to jak mówiłam, może być smutny, wściekły, po prostu neutralny. A jeśli chodzi o roześmiany, to może być taki mocno szalony, wręcz szalenie, wręcz się cieszy. I to jest tylko taka mimika jego twarzy, jego oczu. Tutaj nie ma nic, właściwie to jest taki jego środek paszczy. Możemy to wziąć jako zęby, coś w tym rodzaju. Jeśli chodzi o ręce, to ma on oczywiście dwie i ruszają się tak jak w przypadku poprzedniego miksela, którego recenzowałam, czyli Forksa, do góry oraz na dół. I możemy oczywiście coś mu dać do ręki, jak coś tam chcecie mu tam dać. Możemy go ustawić na przykład w ten sposób. Jeśli chodzi o te ręce, możemy go ustawić w taki sposób. O, też jest dosyć pozowalny ten miksel, bardzo mi się podoba. Ogólnie wszystkie miksele z serii właśnie Weldosów mi się podobają. Jeśli chodzi o nogi, to oczywiście są tutaj dwie i są one bardzo fajne. Są to takie duże stopy i dlatego jest on bardzo, mimo tego, czyli oprócz tego, że ma dużą pozowalność i duży zakres ruchów dzięki stawom kulkowym, to on jest dosyć stabilny przez te jego duże stopy i to jest bardzo duży plus. Możemy go ustawić właśnie jakoś w ten sposób, w ten sposób. Myślę, że jest to miksel wart chociaż chwili uwagi. Teraz zajmiemy się naszym Nikselem, a właściwie królem Nikseli. Skąd wiem, że to jest król? No, z tego, że ma on tutaj ten kryształ, który służy mu jako koronę. Z tego, że on ma chyba najbardziej groźną twarz z Nikseli. No i jeszcze to, że ma szatę zamiast normalnych nóżek, przez to jest dosyć stabilny, więc to jest na plus. No i jeszcze ma tron, którą przyjrzymy się już za chwilę. Na razie mamy tutaj jego twarz, wygląda na tak. Tutaj mamy właśnie ten kryształ, tutaj mamy ten element.
Pełno fajnych elementów w tym zestawie mi się bardzo podoba. Mam tutaj dwie małe rączki i myślę, że nie ma to tam jeszcze o tym Nixelu więcej gadać. On sobie odniksuje gdzieś tam na bok, a my zajrzymy, znaczy przyjrzymy się jego tronowi. Więc tak, mamy tutaj ten tron i on jest dosyć bawialny, ponieważ ma on tutaj takie oparcia, możemy zrobić tak, tak, jak sobie tylko chcecie. Tutaj mamy miejsce, gdzie możemy go posadzić. Trzyma się dosyć dobrze, możemy go tutaj obkręcać, więc jest fajnie. Skoro o obkręcaniu mowa, to mamy tutaj obrotowy, system obrotowy, więc on również się, tron się obraca dookoła właśnie własnej osi. I jeszcze ma tutaj takie rączki i możemy w sumie jakiegoś Nixela jak macie, to możemy tutaj ich poprzyczepiać 4 albo dwa Nixele. Szczególnie takie, co mają takie rączki ruchome, takie długie, to mogą tutaj stanąć. Tutaj rączka jedna, rączka druga. Tutaj z drugiej, czyli z drugiej strony taki sam. Król siedzi na tronie, a Nixele go gdzieś niosą. Tak, z czystym sumieniem mogę powiedzieć, że klan Weldosów jest najlepszym klanem, z jakim do tej pory miałam do czynienia. Ten zestaw jest, myślę, że jednym właśnie z najlepszych ze względu na króla Nixeli, ale moim faworytem nie został żaden z tych mixeli, ponieważ nie jestem w stanie wybrać między nimi trzema, więc musicie mi to wybaczyć, ale wszyscy są tak wspaniali, że wybrać po prostu nie umiem. No i spodziewajcie się niedługo Veldosa Maxa. Na zakończenie powiem jeszcze raz. Polecam wszystkie trzy miksele. Myślę, że są one wspaniałe, super i w ogóle rewelacja. No i wiecie, jak to leci. Komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!